Wielu handlowcom wydaje się, że powinni być motywowani. Kropka. To tak wygląda, nie? Że oczekują tej motywacji zewnętrznej. Każdego z nas motywuje co innego.
Tak.
Oczywiście pieniądze są fajną siłą napędową. Mówisz, że nie są najważniejsze, że jest to dobre narzędzie. Oczywiście, że tak. Jest to energia. Natomiast w momencie, kiedy handlowiec, załóżmy, że ma podstawę, bo nie każdy handlowiec ma podstawę. Niektórzy działają tylko i wyłącznie na prowizji.
Z prowizji, tak.
Tak. To jednak patrzy w górę na tego swojego szefa, czy tego swojego, powiedzmy, no, współpracownika, trochę inaczej, i wymaga od niego, że będzie motywowany, że będzie podkręcany co miesiąc, że nawet jak ma ten gorszy miesiąc, to jeszcze bardziej powinny te siły się skupić na nim. I wytwarza się taki model, wiesz, ten trójkąt tragiczny, co jest, nie? <laughs> Kat, ratownik i ofiara.
<laughs>
Jak sobie w takich sytuacjach radzić?